Cześć, z tej strony Polish Coder i witam was w drugim odcinku na tym kanale. Dzisiaj to jest część druga o naszym terenie. Pokażę wam dzisiaj, jak już robić jakieś tam wzniesienia góry i takie tam. Może nawet zdążę jeszcze wam pokazać drzewa i trawę, coś takiego ogólnie zrobić. Więc tak, ten odcinek będzie chyba krótszy niż tamten, chociaż nie wiem, tamten był dosyć krótki. Ale już to jeszcze nie, to był taki pierwszy odcinek, nie było wszystko ogarnięte, ale już jest. Więc tak, porozmawiamy sobie wszystko już o terenie tak po kolei. Więc na początku mamy create w naszym terenie. Jeśli ktoś nie oglądał poprzedniej części, to niech obejrzy. Dobrze, mamy tutaj nasz teren. Mamy go zaznaczonego i tak. Pierwszą ikonkę tutaj mamy Create Neighbor Terrains, czyli jakby stworzenie drugiego terenu. Na przykład tu kliknę i się pojawi tu i tak możemy wszędzie ten je robić, ale to później wam pokażę tak więcej tego. Dobrze. Więc teraz mamy Paint Terrain, no to wam pokazywałem tu tylko tą jedną opcję, czyli Paint Texture. Teraz, a mamy w ogóle jeszcze 1, 2, 3, 4, no mamy 5 opcji, pokazywałem wam nie tylko jedną. Czyli można tak robić wzniesienie, zniżać teren, malować tekstury. Na przykład teraz jest pomalowany cały na zielono na trawę. Ustawić wysokość. Smooth Haze to znaczy na przykład jak jest jakaś góra i na przykład jest ostre coś, ostre, no nie jest za wygładzony ten teren, to można wtedy go wygładzić, a stamp teren to nie wiem, co to jest. Jeszcze nie wiem, zobaczymy. Ale dobrze. Jeszcze tak, tutaj mamy ikonkę do robienia drzew. Tutaj do roślinek takich małych, trawy na przykład. No a tutaj są opcje. Więc tak, najpierw zajmijmy się malowaniem, znaczy pędzlem i wybierzmy opcję Raise or Lower Terrain. Jeśli macie jakieś pytania, wam coś nie działa, czy na przykład macie no pytania, albo byście chcieli jakiś odcinek na przykład z czegoś, co nie rozumiecie, a chcielibyście mieć z tego odcinek, no to też piszcie. Dobrze, mamy Raise of Lower Terrain i patrzcie, ja mam tu opacity ustawione na 100 i patrzcie, jak to już, o. O Boże, właśnie tak to jest, więc ja nie polecam takich wielkich dawać, może na jakieś Nie wiem, no na 10, o, bo patrzcie, 10 ja to już jest takie wielkie dosyć. Więc, no, tak do 10 to ja wezmę sobie na 3. O, tak, teraz dosyć gładko, fajnie to się robi. Więc tak. No, prawym, lewym przyciskiem malujemy. I tak, wybieramy, mamy tak. Tutaj mamy pędzle. Ten wygląd pędzli, na przykład teraz jak robię, to jest tak dosyć ładnie. Jak teraz wezmę ten, no to widać już te takie koła, bo to jest takie twarde koło i ten. Tutaj jest taki mięciejszy jeszcze bardziej, jakichś szczegółów bardziej. <laughs> Tutaj jest też jakiś taki fajny właśnie różne, o, ten jest bardzo fajny, bo przecież trawa nigdy nie jest, albo jakiś po prostu, o, do skał to się przyda. Przecież skały nie są równe, tylko właśnie jakieś po takie, no takie, o, różne, o, na przykład takie, o, tak jak tutaj, takie dziury są czasami, takie ostre, o, ostre właśnie, o to chodziło. No dobrze, no to stwórzmy jakiś tam teren, mamy różne te pędzle. Tutaj mamy brush size, no to już mówiłem w tamtym odcinku. Możemy sobie zmienić, jak to się nazywa? Zmienić wielkość. O, zróbmy tutaj sobie jakieś takie coś. O, to jakieś gwiazdy, ale to raczej to nie będzie nam potrzebne, no bo po co komuś takie coś? Chyba że komuś jednak jest, może być potrzebne, więc ja tam nie wiem. Dobrze, zróbmy jakieś fajne tutaj, o, góry. Tutaj jakieś, o. To będzie takie małe na chwilę takie, tylko żeby wam pokazać możliwości tego. To naprawdę w Unity fajne można robić skały. O, jak widzicie, w poprzednim odcinku mówiłem wam, jak włączaliśmy obliczenie światła, żeby tak nie ścinało i w ogóle, że nie będzie się renderować światło, więc właśnie takie czarne cienie są, ale nie jest tak źle, więc można przeżyć i z tym. Okej, no coś takiego może być, chyba, nie wiem. O. No dobrze, zostawmy coś takiego. Teraz, żeby pomalować na przykład tutaj na takie skaliste, na skalistą teksturę, to tutaj już w poprzednim odcinku też robiliśmy, to tylko zmienię nazwę tego na przykład rock, czyli skała. Ok.
I tak, teraz jeszcze wchodzimy w teren. Klikamy tutaj Paint Texture. Wybieramy sobie teksturę, no i mamy tutaj rock. No i no za ładnie to nie jest, bo po pierwsze mamy... Weźmy sobie, o, taki gładki pędzel, wielkość na 5, nie, może na 10. O! No ładna tekstura to nie jest, bo to jest ze standardowych asetów, więc wiecie. W ogóle ona jest jakaś brązowa, dziwna. No, taką teksturę dali nam, <laughs> niestety. O. Wspominałem też w ostatnim odcinku, wszystko się działo w ostatnim odcinku, super, że jest paczka w Asset Store, która jest nowa dosyć, bo ona chyba tam tydzień ma dopiero, czy dwa może, nie wiem, coś takiego. To pokazywałem, to jest Terrain Tools, coś takiego od Unity. Możecie sobie pobrać i będzie fajnie. Będziecie mieli właśnie już kilka tam właśnie tych tekstur takich już do malowania i będziecie musieli ich tworzyć, tylko one już będą właśnie w takiej, te warstwy to się nazywa, no to w takiej postaci. O, jakoś ten cień zniknął tu, a nie, tu jest. No dobrze, no pomalujmy jeszcze z tej strony i będzie chyba już ok. Oczywiście to jest tylko taki testowy dla poradnika, ja normalnie to swoją grę robię. W ogóle w innych klimatach i w ogóle, znaczy no w podobnych, ale nie będę wam spoilerował, bo kiedyś na pewno będzie jakiś devlog z tego czy coś. No dobrze. Brzydko to jest, ale dobra. Przeżyjemy chyba. Mam nadzieję, że wy jeszcze nie umrzeliście. Ale dobrze. Dalej, mamy tutaj jeszcze set height. I tak, to polecam robić na początku, jeśli już zamierzacie robić taki teren na stałe, to polecam wam to zrobić, bo na przykład teraz chciałbym, no weźmy jeszcze Raise of Lower Terrain, bo jeśli chcecie nie robić tego w górę, nie powyższać tego terenu, tylko zrobić jakąś jaskinię, to klikacie Shift, o. Wtedy wam jedzie w dół. No i jest tak, że chcecie sobie zrobić jaskinię, no i jedziecie, jedziecie, no i mówicie, ale ja chcę dalej, ja chcę jeszcze większą tą jaskinię. Chcę sobie zrobić jeszcze głębszą i w ogóle jaskinię. Czemu to się nie da? No, jest tak, no bo nasza góra jest na poziomie tak jakby zerowym. To jest poziom 0. Poniżej poziomu 0 nie można nic robić, więc no nazwijmy to poziom 0. Więc polecam na samym początku, chociaż to może nam zniszczyć to, no ale zróbmy tutaj na tym obszarze.
Klikamy Set Height. Tutaj mamy height i tutaj, czyli wysokość. Height, nie wiem, height, no, height, ta, dokładnie. Ustawiamy sobie na przykład 8. Teraz najlepiej wziąć sobie na największy ten, o. To jest na takiej wysokości, dajmy sobie na 15 załóżmy. Weźmy sobie większy pędzel na 50 może, o, zaszalejemy, o. No i teraz jak już mamy tak, no to niby to nam się wydaje, że to jest na tym, że to i tak będzie, że pod tym nic nie ma, więc może też nie dać się już kopać, ale no można pod tym kopać, w tym kopać. I dlatego polecam tak robić. Jeśli macie jakiś wielki teren i nie chce wam się robić tego ręcznie, albo w ogóle wam się nie chce robić tego, to możecie kliknąć Flatten All i wtedy wam się zrobi wszystko. Tylko teraz nie chcę, żeby tak. Oj, coś tam kliknąłem w niej. No dobra, może i tak być. <laughs> Dobra. Możecie sobie kliknąć i wtedy wam się wszystko zrobi na płasko, na poziomie 15, to tak jak sobie ustawiliście. Dobrze, teraz przechodzimy sobie do Smooth Height. Tak jak teraz, macie na przykład taką, no załóżmy, weźmy sobie to na mniejsze, dajmy na 10 i na 10. 10 na 10. Tak, taka ocena tego filmu, mam nadzieję, że jest. Tak, na przykład chcielibyśmy mieć, o, bo ta trawa, co tu jest, jest bardzo taka, no nie jest ostra, ale jest taka nierówna. Teraz jak mamy ustawione te Smooth Height, to teraz jak... A, bo ja taka... Bo ja za mało tego. Dajmy sobie na 50, będzie może lepiej i na wielkość 20 pędzel. O. Teraz przytrzymujemy i widzicie, wyrównuje nam się. Znaczy nie wyrównuje, tylko no taki łagodniejszy się robi teren, tak jak widzicie. Tu o, no tu będzie dobrze widać, bo to jest bardzo szpiczasty. Dajmy sobie na największej mocy, o, i już jest cały gładki. Na początku ustawiłem za małą moc i to lekko było trochę tak widać, nie wiem, czy w ogóle widzieliście. O, i na przykład już mamy wszystko tu gładkie. Tak samo o, tutaj, chociaż góry powinny być bardziej takie szpiczaste na górze, ale Ctrl Z możemy sobie cofnąć. Ok, już nagrywamy 13 minut.
Okej. To podzielimy jeszcze na jedną część, bo nie chcę wrzucać takich długich odcinków. O, na przykład tutaj też możemy tak zrobić, bo to jest dosyć już szpiczaste. Takie ostre, a teraz będzie już takie bardziej gładkie. O, taki większy spadek. Czym dłużej będziemy tutaj to robić, tym bardziej to się wyrówna. O. No i tak. Więc dalej. Teraz mamy jeszcze, co to było? Stamp Terrain. Co to jest? Max Out. Oj, coś kliknąłem. Stamp Height. Teraz tutaj co zróbmy. Aha. O! Halo? <laughs> To chyba chodzi o to... Aha, czyli że po prostu klikamy i to nam się robi na przykład o. Aha, fajnie. Nie, nie rozumiem tego narzędzia. Jakie dziwne. Dobra. Nieważne, później się tym zajmiemy. Więc tak. Teraz mamy jeszcze Click Stamp to version. Nieważne. Dobra. Stamp to coś tam na pewno znaczy. Jak ktoś wie, to niech napisze w komentarzach. Dobrze, więc teraz przechodzimy do drzew. Ostatnio zainstalowaliśmy sobie standard assety. One są tutaj standard assets, environment, speed tree. I tutaj mamy trzy rodzaje drzew. Mamy palmę, to jest ta palma, o. Tak ona wygląda. Mamy jeszcze konifer, fajnie, konifer jakiś. No taki świerk jakby i taki dąb czy coś, broadleaf. No nie znam angielskich nazw drzew, więc możecie nie krzyczcie na mnie, błagam. <laughs> Więc teraz tak, klikamy znów na teren, przechodzimy do drzew i wybieramy Edit Tree, Add Tree. I tutaj mamy Tree Prefab, czyli prefab to jest na przykład, możemy na przykład też zrobić, że nasze drzewa to będą, nie wiem, kwadraty. Możemy sobie, że pudełkiem, czy tam coś, ale my chcemy wybrać normalne drzewa, tree prefab. Kiedyś tam zrobię też poradnik, jak robić drzewa w Unity. I teraz tak, mamy tree prefab, klikamy i mamy tutaj wszystkie nasze prefaby, czyli takie obiekty, które mamy zapisane w folderach tutaj gdzieś. I no, te wszystkie to są jakby te wszystkie to są jak coś ze standard assetów. Tu mamy, o, to jest nasze pierwsze drzewo, ta palma. O, tu są jeszcze inne. O, tu jest jeszcze jakieś Broadleaf. A, to jest do mobile, to nie wybierajcie mobile tych do komputerów, bo mobile są do telefonów, czyli takiej gorszej wersji, a desktop to są właśnie takiej dobrej wersji. Dobra, weźmy te broadleafa, czy jak to się tam nazywa. No i oh my god. No, trochę ich za dużo dodałem. Oho. One strasznie lagują czasami te drzewa, ich jest naprawdę dużo, a w dodatku ja nagrywam jeszcze, więc już 27, nie, 17 minut, co? Nie. Dobrze, więc tak, brush size, czyli wielkość znowu tego. Kliknę raz i tutaj ich się tyle pojawiło, a my chcemy może postawić jedno drzewo. To mamy tree density, czyli pojawialność się drzew. Teraz ustawiłem na 10 i o. I jak kliknę, to jest po jednym drzewie. Jak sobie przejadę tak, to będzie ich dosyć sporo. No a to już można sobie i robić tak. Też jest dosyć dobrze. Ale jeśli chcemy las... O, tree height jeszcze mamy tutaj, to znaczy wielkość drzewa, bo one będą różnej wielkości i chcemy właśnie, żeby to było. Tutaj można sobie ustawić, że na przykład chcemy takie wielkie drzewo i takie, że może być od najmniejszego do największego, jakie jest możliwe. O, czyli może być takie, o, i może być na wysokości 1 centymetra. No, za ładne to drzewo nie jest, a poza też dosyć, bo no ono jest strasznie takie rozciągnięte, dlatego jeśli macie, no nie no, ustawmy sobie na tak normalnie, na tyle, od tylu do chciałem. O, i mamy jakieś tam już drzewa, są różnej wielkości, takie są właśnie fajne. Dobrze, mamy jeszcze look width to height, nie. No to są chyba najważniejsze rzeczy. Jeśli chcecie las, to ustawiacie sobie na dosyć duże, o, to. No i teraz pojawiło się ich mało, ale jak weźmiecie sobie na przykład o tyle, no to już macie tam o, dwa razy sobie klikniecie. No, strasznie to ścina. Znaczy tylko na początku, potem trochę mniej, ale i tak widać takie spadki FPS-ów. No i macie jakiś tam las już w grze. Na razie jeszcze nie róbcie takich sobie scen, takich jakie byście chcieli już mieć w grze, tylko takie testujcie sobie, ponieważ później będzie trzeba dodawać, bo do tych drzew coś, usuwać je, dodawać od nowa, więc nie róbcie tego na stałe, dopiero jak już będziemy robić jakiś tam ten, jakieś już bardziej zaawansowane rzeczy, to wtedy już możecie robić sobie scenę, jaką byście chcieli mieć. No, to chyba już na tyle, już nagrywam 20 minut, to chyba dwa z dłuższy <laughs> chyba odcinek niż tamten, co był ostatni. W następnej części omówię roślinność, o, Paint Details, czyli na przykład trawę czy coś. Albo dobra, jeszcze zdążymy w tym odcinku. Dobra. Czyli tak, mamy tutaj Paint Details. Tylko nam zostało, więc już zróbmy, będzie jeszcze kilka, chyba ze dwa odcinki z tego, jeszcze żeby tam kilka rzeczy omówić. I mamy tutaj tak, Edit Details, Add Detail Texture, tak, klikamy Texture i Detail Texture, no, to omówię jeszcze w następnym odcinku, bo to też trzeba się trochę z tym pomęczyć, żeby była dosyć ładna ta trawa. No i mamy tutaj takie dwie trawy. Zaraz, to jest jaka? Aha. Dobra, wybierzmy sobie tą, kliknijmy add, wyszłem z tego, o. I zaznaczymy to. O, i właśnie jak się posypało trawą. Tak, to jest trawa. Jak się oddalamy, to ona będzie znikać, bo to jest tak w Unity już w optymalizacji to można zmienić, ale może wam bardziej lagować. Widzicie, ta trawa jest dosyć fajna, jest jej bardzo dużo. Ja kiedyś miałem taki błąd, że po prostu nie robiła się taka gęsta, tylko że było tam 5 na o, na takim kółku było 5. Tutaj patrzcie, ile tego jest. Nie wiem, jak to naprawić, ale teraz mam nowszą wersję i się jakoś naprawiło, po prostu błąd wersji to był chyba, czy coś takiego. No i tutaj można sobie zmieniać intensywność. O, jak zmniejszymy intensywność, to jest po prostu ich mniej. No i wtedy miałem na maksa intensywność, więc nie wiem. Teraz dajmy 0, to nic nie będzie. O. Te miałem na przykład... O, tak też jest. Na przykład mam na 0.1, a patrzcie, ile tego jest. Więc dajcie sobie na przykład na 0.1, bo to i tak jest dużo, a nie jest taka normalnie masa, że o, i tak i tego tyle jest, że... Tutaj możemy sobie... O, najpierw tak, namalujmy sobie, no namalujmy. Jak widzicie, ona jest w dwóch kolorach, taka przemieszana, taka uschnięta i taka żywa. Kliknijmy Edit Details, Edit, wszystko edytujemy tak właśnie. I minimalna szerokość, wysokość, maksymalna też i tak dalej. O, i tutaj mamy Healthy Color, czyli taka zdrowa. Ustawmy sobie na taką, no nie wiem, na taką jakąś taką. Ogólnie, żeby pasowała do tego terenu, to ja polecam ustawić Ok. Coś takiego. No i ona już jest dosyć ładna. Nie na zielono i biała, ale no ładna jest dosyć teraz. Taka pasująca do tego podłoża, co tu jest. No i tak to właśnie wygląda. Ładnie to wygląda. No, więc mam nadzieję, że się spodobało. 23 minuty minęły. <laughs> O, walnąłem się. Dobra. Mam nadzieję, że się spodobało. Jeśli chcecie z czegoś innego poradniki, na przykład jak coś zrobić, no to też piszcie, to ja od razu je robię. Jeszcze z terenu będzie tam z dwa poradniki, może takie, żeby był ten teren już dopracowany do końca. Więc mam nadzieję, że się spodobało. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Do zobaczenia i cześć!